Mnie skłoniło do tego, żeby w taki, a nie inny sposób prowadzić tą moją rodzinę? No pierwsze to jest taka zasada, że trzeba sobie uświadomić, że te wszystkie bzdury, które my, mężczyźni, sobie myślimy, to są po prostu bzdury, te dążenia, te pragnienia, ta chęć dominacji, ta chęć posiadania nad wyraz, żeby skusić partnerkę przy sobie, jest po prostu niepotrzebna, jest to słabe, jest to działające tylko przez chwilę. Natomiast dlaczego w taki sposób? Pierwsza sprawa była związana z tym, że trzeba sobie dobrać właśnie odpowiednią partnerkę. To jest po prostu dla mężczyzny dość trudne, ponieważ kobiety i mężczyźni są w dany sposób zaprogramowani, zaprogramowani na, do takiego stopnia, żeby właściwie nie współgrać ze sobą, a żeby tylko korzystać z siebie. I my stworzyliśmy w sumie z Sandrą tutaj taki związek obopólny, że ja potrzebuję ją, ona potrzebuje mnie. Ona często też to mówi, że ona mnie potrzebuje, ja to wiem, że ona po prostu beze mnie sobie w niektórych rzeczach nie poradzi. Ja tak samo ją potrzebuję, bo bez niektórych rzeczy sobie też nie poradzę. Ale główną zasadą jest tak naprawdę to, że my idziemy w tym samym kierunku. Że ja wyznaczam kierunek i Sandra wie, że to jest dobry kierunek i to jest taki kierunek, który nie niszczy ją samą.
Tak.
To jest jakby tak jakby tworzenie przestrzeni i dla niej, i dla przyszłego pokolenia.